Witajcie! Tym razem pod lupę bierzemy komputer serii Intel Extreme Masters dwa tysiące szesnaście Champion. Kolejna konfiguracja przygotowana przez Komputronika na potrzeby finałów odbywających się w katowickim Spodku to prawdziwy potwór. Mocniejsza konfiguracja w porównaniu z testowanym przez nas wcześniej I E M dwa tysiące szesnaście Challenger opiera się o procesor Intel i siedem sześć tysięcy siedemset K, ma więcej pamięci RAM i dużo mocniejszą grafikę, bo GeForce G T X dziewięćset siedemdziesiąt firmy E V G A. Zanim przejdę do szczegółów, mała uwaga. Materiał, który oglądacie, jest recenzją gotowego komputera złożonego przez konkretną firmę. Nie my dobieraliśmy poszczególne parametry, a jedynie testujemy gotowy zestaw. Przechodzimy do szczegółów. Bazą komputera jest płyta główna Gigabyte Z sto siedemdziesiąt Gaming K trzy. To jest ta sama płyta, którą już omówiliśmy przy okazji recenzji komputera Challenger. O płycie można się wypowiedzieć tylko w samych superlatywach. Stabilny sprzęt nie tylko dla graczy, ale też pasjonatów podkręcania. W mocniejszej wersji komputera nie mogło zabraknąć mocniejszego procesora. To dość oczywiste, że producent postawił na Intel Core i siedem sześć tysięcy siedemset K. To czterordzeniowy reprezentant najnowszej serii Skylake. Procesor pracuje z zegarem cztery gigaherce, a w trybie turbo może osiągnąć maksymalną częstotliwość cztery przecinek dwa gigaherca. Jak każdy procesor z oznaczeniem K, taki ten ma możliwość łatwego podkręcania. Za chłodzenie odpowiada zestaw Silentium P C Spartan Pro, który jest znacznie efektywniejszy niż typowe chłodzenie boksowe. Zastosowane pamięci to D D R cztery HyperX szesnaście gigabajtów o taktowaniu dwa tysiące sto trzydzieści trzy megaherce. To seria Fury Black, którą charakteryzują sporej wielkości radiatory. W tym przypadku producent zdecydował się na dwie kości po osiem gigabajtów każda. Za grafikę odpowiada karta GeForce G T X dziewięćset siedemdziesiąt od firmy E V G A o oznaczeniu S C Gaming A C X dwa zero. Jest ona lekko podkręcona, rdzeń pracuje z częstotliwością tysiąc sto sześćdziesiąt pięć megaherców, a w trybie boost tysiąc trzysta siedemnaście megaherców. Oczywiście jest jeszcze możliwość dodatkowego podkręcenia. Zapas mocy, mocy w tym modelu jest spory. Na uwagę zasługuje użyty system chłodzenia. To A C X dwa zero, które można nazwać systemem półpasywnym. Kiedy karta pracuje bez obciążenia, a temperatura rdzenia nie przekracza sześćdziesięciu stopni Celsjusza, wiatraki nie kręcą się. W momencie, kiedy jest taka potrzeba, wiatraki załączają się, co skutecznie zbija temperaturę, jednak nie generuje zwiększonego hałasu. Za pamięć masową odpowiada konfiguracja dwóch dysków.
Systemowy to Intel S S D pięćset trzydzieści pięć o pojemności dwieście czterdzieści gigabajtów, który może się pochwalić całkiem przyzwoitymi parametrami. pięćset czterdzieści megabajtów przy odczycie i czterysta dziewięćdziesiąt megabajtów przy zapisie. W rzeczywistości przy nieskompresowanych danych udaje się osiągnąć deklarowane prędkości. W bardziej realnych zastosowaniach wartości te spadają. Drugi dysk to talerzowy Seagate Barracuda o pojemności dwóch terabajtów i całkiem przyzwoitej wydajności, jak na tradycyjny dysk twardy. Zasilacz to popularny Corsair V S pięćset pięćdziesiąt. Model ten był również w poprzednim recenzowanym komputerze I E M Challenger. Producent postawił na sprawdzony sprzęt, gdzie główną rolę odgrywają stabilność i jakość wykonania oraz bardzo pozytywne opinie użytkowników. Komputer został zamknięty w obudowie Corsair Carbide sto R. Obudowa Carbide sto R może pochwalić się klasycznym wyglądem, jednak z nowoczesnymi uzupełnieniami. Choćby dwa gniazda U S B trzy zero na przednim panelu i przeźroczyste okno na boku. W tej obudowie jest wystarczająco miejsca, aby w przyszłości dołożyć kolejne dyski czy drugą kartę graficzną. Na uwagę zasługuje przemyślany system do prowadzenia kabli i dodatkowy wentylator na tylnym panelu obudowy. Całością zarządza Windows dziesięć. Warto dodać, że producent pomyślał o dołożeniu napędu optycznego i karty Wi-Fi na złączu P C I Express. Oto cała konfiguracja, którą Komputronik wycenił na pięć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt złotych. Zobaczmy, jakimi wynikami może się pochwalić ten sprzęt. Czas na benchmarki i przegląd gier. W teście Firestrike w trzy D Marku została złamana bariera dziesięciu tysięcy punktów. To bardzo ładny wynik, a nasza konfiguracja została oceniona jako wystarczająca do obsługi, y, Oculusa Rift. W Cinebenchu najnowsza, e, i siedem plasuje się w górnych rejonach skali. Przejdźmy do gier, wszak to główny cel przygotowanej przez Komputronika konfiguracji. Na pierwszy ogień poszedł Counter-Strike Global Offensive. Na maksymalnych ustawieniach w rozdzielczości tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt gra działa wręcz idealnie, nierzadko osiągając od dwustu pięćdziesięciu do dwustu osiemdziesięciu klatek na sekundę. Podczas rajdów w Dirt Rally przy ustawieniach Ultra, czyli najwyższych możliwych w rozdzielczości Full H D, płynność nie spada poniżej dziewięćdziesięciu klatek na sekundę. W Rise of Tomb Raider w tej samej rozdzielczości przy ustawieniach grafiki na wysokie płynność nie pozostawia wiele do życzenia i plasowała się w przedziale od siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu klatek na sekundę.
Kolejny tytuł to Star Wars Battlefront. Ponownie rozdzielczość Full H D, jakość grafiki na ultra i gra działa w przedziale od osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu klatek na sekundę. Wiedźmin trzy w rozdzielczości Full H D, jakość grafiki na Uber z wyłączeniem technologii Nvidia Hairworks mamy stabilne sześćdziesiąt klatek na sekundę. Ostatnia gra to Dying Light The Following. Ponownie rozdzielczość tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, maksymalne ustawienia grafiki i płynne granie z prędkością od osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu klatek na sekundę. No po prostu bajka. Komputer Komputronik I E M Champion dwa tysiące szesnaście z każdą sprawdzoną grą poradził sobie znakomicie. Właściwie w większości testowanych tytułów graliśmy z maksymalnymi ustawieniami grafiki i właściwie nie było tytułu, który by chodził poniżej sześćdziesięciu klatek na sekundę. Niestety, tak dobrana konfiguracja sporo kosztuje. W Komputroniku za tak przygotowaną jednostkę centralną przyjdzie nam zapłacić niecałe pięć tysięcy siedemset złotych. To sporo. Jednak, jak widać, rekomendowana przez Intela konfiguracja spełni chyba wszystkie zachcianki bardziej zamożnego gracza. No, może poza graniem w cztery K w najnowsze produkcje. Ale na takie fanaberie trzeba przygotować kwotę o wiele wyższą niż cena tego prezentowanego komputera. Nie mogliśmy też odmówić sobie sprawdzenia, ile kosztują poszczególne elementy. Gdybyśmy chcieli kupić osobno te konkretnie użyte do budowy Championa. Po wyszukaniu najniższych ofert w sieci, cena wszystkich komponentów zamknęła się w kwocie niecałe pięć tysięcy czterysta złotych, czyli zaledwie trzysta złotych mniej od gotowego komputera Komputronika. Ponownie, jak było to w przypadku Challengera, to właściwie żadna różnica. Biorąc pod uwagę, że wraz z kupionym komputerem otrzymujemy kilka cennych bonusów, yy, to dwie pełnowartościowe gry Just Cause trzy i Rainbow Six Siege, yy, dodatki do gier sieciowych Warface i World of Warships. Yy, dodatkowo mamy jeszcze kurs języka angielskiego i roczną licencję na program antywirusowy. Wszystkie wymienione dodatki przekraczają znacząco tą wyliczoną różnicę, a osobno zostały wycenione na czterysta sześćdziesiąt złotych. Rzecz, o której często zapominamy, a nie powinniśmy, to fakt, że komputer trafia w nasze ręce poskładany. Nie każdy potrafi to przecież zrobić samemu. Tutaj jest to profesjonalnie zrobione i z pewnością ucieszy tych graczy, którzy no, nie są biegli w sztuce składania komputera. Pamiętać też należy, że wybierając najniższe ceny w kilku różnych sklepach, trzeba liczyć się ze zwiększonymi kosztami przesyłki, która w sumie może przekroczyć nawet dwieście złotych przy tej ilości sprzętu. To tyle na dzisiaj, dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!